W bajkach pełno jest mądrości, w bajkach słowa się rymują, bajki kończą się morałem, uczą nas, smucą, radują. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy.
Piękne przedstawienie o... Ciekawe, czy zgadniecie, o kim będzie to przedstawienie, jak popatrzycie na te ilustracje. Czy ktoś wie? Maksiu?
O Mikołaju.
O Mikołaju? No, może niekoniecznie, ale gdzieś Kraina Czarów. Proszę, kochanie. O kim będzie? O Śnieżce. A ciekawe, po czym odgadłeś, że o Śnieżce?
Bo tak wygląda to.
Co wygląda? Co ci przypomina tutaj? Łóżeczka są, tak? Ptaszki. Wspinamy się wsłuchać i zobaczymy, czy miałyście rację, czy rzeczywiście będzie to przedstawienie o Królewnie Śnieżce.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żyła w pięknym zamku mała księżniczka. Miała usta czerwone jak róża, włosy czarne jak skrzydła kruka, a cerę białą jak śnieg, więc nazwano ją Śnieżką. Mijały lata i Śnieżka wyrosła na śliczną dziewczynę. Wszyscy kochali ją za życzliwość, dobroć i pogodne usposobienie.
Jestem królewna Śnieżka, w zamku na górze mieszkam. Kocham wszystkie zwierzęta i zawsze o nich pamiętam.
Już od wczesnych moich lat kocham zwierząt cały świat. Możesz wierzyć mi czy nie, one też kochają mnie.
Możesz wierzyć jej czy nie, my kochamy Śnieżkę też.
Kocham też tatusia swego i nie mogę żyć bez niego. Lecz nie lubi mnie moja macocha, ona tylko złoto kocha. Zazdrości mi urody, choć opływa we wszystkie wygody. Życie me ciężkie i smutne, a zachowanie macochy okrutne. Tak smutno mi, choć wiosennie, tak smutno mi, nie mogę spać ani jeść, pomóżcie mi.
Piu, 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 fr, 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 Śnieżko, nie martw się, każdy ptak kocha cię i zabierze stąd. Pofruniemy aż pod chmury, zostawimy świat ponury, tylko nie martw się, z nami lecieć chciej. Piu, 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 fr, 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 piu, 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 fr, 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 tylko nie martw się, z nami lecieć chciej.
Piękna, piękna jesteś pani, jak róża w ogrodzie. Nikt na świecie nie zagrozi twej cudnej urodzie.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Tyś piękna jak tęcza na niebie, ale Śnieżka i tak piękniejsza od ciebie.
Co ja słyszę? Wolne żarty. Muszę coś z tym zrobić szybko, bo ta Śnieżka, ta brzydula, więcej względów ma u króla. Dajcie mi tu myśliwego, niech zastrzeli Śnieżkę w lesie i jej serce mi przyniesie.
Witaj, wszechwładna królowo, prosiłaś o krótkie ze mną słowo. Czy stało się coś ważnego, że wołasz tu sługę swego?
Mam dla ciebie zadanie, które wykonasz o świcie. Od tego, czy dobrze je zrobisz, zależy twoje życie. Gdy tylko słońce zaświeci, to weźmiesz Śnieżkę do lasu. Ale wykonaj to cicho, po drodze nie rób hałasu. Liczę, że spełnisz zadanie. Zabijesz Śnieżkę w lesie, gdy zegar wybije 12, jej serce mi tu przyniesiesz.
Co ja biedny zrobić mam? Nie chcę Śnieżki śmierci. Lepiej jej buziaka dam na drogę orzeszki.
Bo ja biedna, ja sierota, nie mam srebra ani złota. Kto przygarnie mnie? Kto przygarnie mnie?
Idzie Śnieżka polną drogą, cieszy się nieboże. Trochę w marszu się zmęczyła.
Chyba się położę. O tam jakiś domek mały. Widzę na polanie. Jak się trochę zdrzemnę w środku, to nic się nie stanie.
Puka Śnieżka do drzwi domku, lecz nikt nie otwiera.
Zerknę tylko, co jest w środku i zaraz się zbieram.
Lecz gdy Śnieżka zobaczyła siedem małych łóżek, tak ziewnęła, że nie mogła im się oprzeć dłużej.
Heja, heja, hej, do domu wracamy. Heja, heja, hej, wesoło śpiewamy. Heja, heja, hej, było pracy wiele. Heja, heja, hej, czas spać, przyjaciele. Heja, heja, hej, do domu wracamy. Heja, heja, hej, wesoło śpiewamy. Heja, heja, hej, było pracy wiele. Heja, heja, hej, czas spać, przyjaciele.
Ojojoj, tutaj ktoś śpi. Mówiłem, żeby zamykać drzwi.
Przestań, marudo, bo się obudzi.
Skończcie już, proszę, bo mnie to nudzi. Może ją z łóżek gdzieś przeniesiemy? Chciałbym się zdrzemnąć, zanim coś zjemy.
Przestańcie zrzędzić, małe krasnale. Już cicho, sza, na buzię palec.
Śpij sobie, dziewczynko, śpij sobie do rana. Niebo złote gwiazdy ma, może tobie jedną da.
Kto to? Co to? Dom malutki. Kim jesteście, małe ludki?
My jesteśmy krasnoludki.
My jesteśmy krasnoludki, lud nasz mądry, choć malutki. W lesie sobie tu mieszkamy, wszystkim chętnie pomagamy. My jesteśmy krasnoludki, lud nasz mądry, choć malutki. W lesie sobie tu mieszkamy, wszystkim chętnie pomagamy.
Jestem biedną sierotą, nieważne dla mnie złoto. Mieszkałam w zamku na górze, lecz nie mogłam tam zostać dłużej. Zła i podstępna macocha kazała mnie w lesie zabić. Lecz dobry człek się ulitował i życia mnie nie pozbawił. Czy mogę tu zostać trochę czasu? Będę wam sprzątać, gdy pójdziecie do lasu. Upiekę pyszne ciasto ze śliwkami i dam słodkiego całusa czasami.
Tak, tak, królewno, zostań tu z nami i upiec to ciasto ze śliweczkami.
Zanim te pyszne ciasto upiekę, idźcie się, chłopcy, umyć nad rzekę.
Heja, heja, hej, nad rzekę idziemy. Heja, heja, hej, bo umyć się chcemy. Heja, heja, hej, buzię szorujemy. Heja, heja, hej, i ściożki będziemy. Heja, heja, hej, nad rzekę idziemy. Heja, heja, hej, bo umyć się chcemy. Heja, heja, hej, buzię szorujemy. Heja, heja, hej, i ściożki będziemy.
By krasnalom frajdę zrobić, la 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 la. Ciasto zacznę zaraz robić, la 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 la. Mąkę, cukier, masła trochę, jaja do pieczenia proszek i wanilię też dołożę, la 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 la. Mąkę, cukier, masła trochę, jaja do pieczenia proszek, la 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 la.
Witaj, dziewczynko, otwórz mi drzwi. Przyniosłam słodkie jabłuszko ci.
Dziękuję bardzo, droga staruszko. Zjadłabym chętnie twoje jabłuszko, lecz ja nie mogę drzwi ci otworzyć. Musisz mi jabłko przez szparkę włożyć.
To nie staruszka, ale macocha zatruła jabłko, by Śnieżce podać. Pada dziewczyna, deszcz z nieba leje, a zła macocha ciągle się śmieje.
Ha, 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 Śnieżkę zwyciężyłam. Ha, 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 zwyciężyłam ją. Ho, ho, ho! Szczęśliwsza nie byłam. Ho, ho, ho! Kto jest piękny, kto? Ha, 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 Śnieżkę zwyciężyłam. Ha, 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 zwyciężyłam ją. O, ho, ho! Szczęśliwsza nie byłam. Ho, ho, ho! Kto jest piękny, kto?
Boże, co się stało? Czemu Śnieżka leży?
Zła macocha ją otruła. Patrzcie, patrzcie, jabłko leży.
Płaczą wszystkie krasnoludki, lament słychać wkoło.
Bardzo kochaliśmy Śnieżkę, z nią było wesoło.
Nagle słychać tupot konia, słychać coraz bliżej, na tym koniu piękny książę już się do nich zbliża. Szaty złotem, klejnotami w świetle połyskują, lecz krasnale płaczą dalej, dalej lamentują.
Hej, chłopaki, patrzcie szybko, ktoś tu do nas jedzie. To królewicz na rumaku, pomoże nam w biedzie.
A królewicz zsiadł z konia, pokłonił się ludkom, pocałunkiem zbudził Śnieżkę, wszystko trwało krótko. Na tym kończy się bajeczka, żegnamy was mili, a królewicz z piękną Śnieżką bardzo długo żyli.
Chociaż nieraz sam zostaniesz na tym świecie, to pamiętaj, że jeśli ci źle, obok żyją piękni może też na Idź i popatrz, pewnie przyjaźń jakaś się. Nie będziesz sam, szukaj przyjaciół, nie będziesz sam, Rozejrzyj się wśród las, tak jak Śnieżka znalazła i krasnoludków, pamięta każdy z was. Nie jesteś sam, szukaj przyjaciół, nie będziesz sam, rozejrzyj się wśród las. Tak jak Śnieżka znalazła i dom i krasnoludków, pamięta każdy z nas. W bajkach pełno jest mądrości, w bajkach słowa się rymują, bajki kończą się morałem, uczą nas, smucą, radują.
Słuchajcie, i na tym bajka się kończy. Chciałam wam przedstawić wszystkie panie, które brały, wszystkie postacie, które brały udział. W jakiej bajeczce? I siedmiu krasnoludów. Proszę bardzo, zapraszamy krasnoludki. Pani Ania.
Brawo!
Pani Krysia, pani Kasia, królewnę Śnieżkę i panią Agnieszkę.
Brawo!
Macochę i czarownicę. I królewnę.
Brawo!
Narrator pani Asia. I dziękuję.
Kochani, ogromne brawa dla naszych. Kochani, podobała się bajeczka? Piękna. Bardzo dziękujemy wszystkim paniom, że taką piękną bajeczkę dla was, niespodziankę przygotowały. Jeszcze raz proszę o wielkie oklaski. Uśmiechy, pomachać rączkami do królewny, do królewicza, do macochy też.
W bajkach pełno jest mądrości, w bajkach słowa się rymują, bajki kończą się morałem, uczą nas, smucą, radują. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy. Kochajmy bajki, dzieci, dorośli, czytajmy je od wiosny do wiosny. W każdej wolnej chwili też czytajmy, całą prawdę z nich wyciągajmy.